Tatiano, dzisiaj Beata Tyszkiewicz skomplementowała ciebie, że jesteś kobietą perfekcyjną, idealną. No to jak to jest być kobietą perfekcyjną?
Ojej, nie ma kobiet perfekcyjnych, nie ma mężczyzn perfekcyjnych.
Naprawdę?
No nie ma. <laughs> Nie, to było bardzo miłe, bo e, wszyscy lubimy komplementy i też mi było no, milutko, bardzo fajnie jeszcze w ustach pani Beaty. Razy dwa.
No to jak się tańczy z kobietą perfekcyjną i idealną, która nie chce się do tego przyznawać?
Kobieta, no.
No jest e, wymagającą partnerką, ale pod takim względem, że dobrze tańczy i muszę fajnie wszystko e, przygotowywać. Ale no wspaniale się tańczy, no co mogę powiedzieć, no ogromny zaszczyt.
Myślisz, że bywa lepsza od ciebie w tych ruchach, w tańcu?
Nie no, błagam, błagam, no bez przesady.
Może tak być, może tak być. Kiedyś jej powiedziałem, mówię, ty, tylko że już nie zatańczyła lepiej ode mnie. No, tego życzę.
Nie ma opcji. Nie ma, nie ma, nie ma takiej opcji, yy, tak jak powiedziałam, dwadzieścia cztery lata, ile my trenujemy?
<laughs>
Od szóstego lutego, to, no to jest co? No, dwa miesiące, no, dwa miesiące, czy półtora miesiąca, półtora miesiąca.
Dwa, dwa miesiące. Niecałe.
Nie ma opcji, żebym przegoniła Barańskiego, no, chociaż bardzo bym chciała.
No.